Siema, witajcie, ja jestem R T, a co będziemy robić w dzisiejszym odcinku?
A w dzisiejszym odcinku testujemy dla was Mochi to Drink. Yy, mamy to z Żabki, jest to smaku Mango Pur, Mango Pur Matcha Drop, więc zobaczymy, jak smakuje i damy wam jak zawsze najbardziej na YouTubie rzetelną opinię.
Tak, intro.
Teraz.
Dobra, no tak więc możesz otwierać, zobaczymy, jaki ma kolor i...
Dokładnie, zabieram się za otwieranie i zobaczmy, jak pachnie. Klasycznie próba zapachu, próba... Zobaczymy, jak wygląda kolorystycznie, no i najważniejsza próba smaku, tak? Zobaczcie, jak to pięknie leci. Widać, że...
Na pierwszy rzut oka to kolor z czym się kojarzy taki, jakiś taki zdrowy sok jabłkowy, coś takiego.
Tak, tak, właśnie, o, taki sok jabłkowy, dokładnie. Wygląda taki tłoczony, prawdziwy sok jabłkowy. Więc no, co, co, zobaczmy, jak pachnie. Kurde, skądś znam ten zapach. Pachnie jak taki energetyk.
Dla mnie taki, dla mnie taki, takimi owocami, egzotycznymi owocami po prostu.
Energetyk mango?
Dobra, no tak więc możemy się zabierać za testowanie chyba.
Tak, myślę, że próba smaku w tym momencie będzie po prostu idealna. Zobaczmy, jak to smakuje.
Nie.
Tylko cena.
Dobra, tak więc my jesteśmy już po próbie smaku. Ogólnie jestem bardzo zaskoczony i to jak najbardziej pozytywnie.
Aż łzy poszły, proszę zobaczyć.
Aż wzruszyłem się, to jest takie dobre po prostu, prawda?
Tak, no generalnie jest bardzo dobre. Jest yy, moim zdaniem bardzo lekko, yy, lekko jest wyczuwalny gaz, ale tak bardzo lekko. No taki izotoniczny, coś takiego moim zdaniem, w sensie... Mm, no, Je, czuć owoce yy, egzotyczne, je, jest bardzo dobry. Moja ocena to jest dziewięć i pół na dziesięć, myślę, że to jest okej ocena.
Tak, ja, ja też do, właśnie zgodzę się tutaj, że yy, spodziewałbym się, powiedzi-, zgodziłbym się, yy, gdyby ktoś powiedział, że to jest izotonik, bo taki ma lekki posmak, jak izotonik właśnie. Gazowanego w ogóle nie wyczuwam, nie jest to w ogóle gazowane, więc wkradł się jakiś błąd, albo po prostu masz inne, inne odczucia. Ale nie, jest to jak najbardziej bardzo dobre, lekko słodkie, ale fajnie oddaje smak mango. Jest naprawdę intensywny i dla mnie ocenka to będzie dziewięć na dziesięć. My mamy tutaj schłodzone w taki upalny dzień jak dzisiaj, gdzie mamy trzydzieści pięć stopni. Jest to naprawdę bardzo dobre, żeby tak się schłodzić, się napić czegoś zimnego. To jest, polecam, naprawdę.
No tak więc ocena moja, tak jak mówiłem, dziewięć i pół. No i to chyba wszystko w tym materiale. Chcesz coś jeszcze dodać?
I to nie, to wszystko w tym materiale. Dziękujemy wam, że, że wytrwaliście do końca.
Tak, tak więc na sam koniec lajkujcie, subskrybujcie, koniecznie z dzwoneczkiem. No a my się widzimy za dwa tygodnie o dwunastej trzydzieści. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.